A dzisiaj posadzimy sobie winorośl. Dzień dobry, dzień dobry ogród. Moi drodzy, moi kochani, tak jak powiedziałem we wstępie, dzisiaj posadzimy sobie winorośl. Niektórzy mówią po prostu winogrono. Ja mam tutaj taką sadzonkę w doniczce, ale jeśli masz sadzonkę z gołym korzeniem, to zacznij od tego, żeby namoczyć ją porządnie w wodzie. Nawet przez kilka, kilkanaście godzin powinna się moczyć, tak żeby te korzenie nabrały mocy. I mam tutaj takie miejsce, w którym już wcześniej rosła winorośl. Jak widać, jest tutaj usypana kora i to była najgorsza rzecz, którą mogłem zrobić, bo, bo winogrono wcale nie lubi kwaśnego podłoża, wręcz przeciwnie, powinno być ono bardziej zasadowe, obojętne, ale nie kwaśne. Także pierwsza rzecz, którą robię, to usuwam tą korę i jak już korę mam całkowicie usuniętą, to wykopuję dołek. I dołek powinien być nawet kilka razy większy od naszej sadzonki, od tego, jak dużą mamy doniczkę. Dołek wykopany, myślę, że około czterdzieści centymetrów średnicy i około czterdzieści pięćdziesiąt centymetrów w głąb. Tak to u mnie wygląda. I teraz co robimy dalej? Coś, czego ja tutaj nie zrobiłem, ale ja mam akurat przepuszczalną glebę. Jeśli u Ciebie ta gleba jest bardziej zbita, to warto wrzucić tutaj na dno jakiś gruz, na przykład połamane dachówki, czy właśnie jakiś pokruszony beton, czy jakiś inny gruz, czy może cegły pokruszone, czy po prostu kamieszki drobne. To jest taka warstwa drenażowa. Winogrono nie lubi, kiedy stoi woda, kiedy gleba jest bardzo wilgotna, więc to jest bardzo ważna rzecz. I kolejna rzecz, którą ja już tutaj sypię na dno, to jest akurat dolomit, ale jakiekolwiek inne wapno też może być. Ja właśnie najczęściej używam dolomitu. Po co wapno? Zobaczcie, to jest też kolejny element tego, jak te winogrona rosną w tych słynnych winnicach we Francji, we Włoszech i tak dalej, i tak dalej. To jest najczęściej w górach i tam jest właśnie, te góry są wapienne. Jest właśnie ten drenaż, tak, który tworzą te skały, więc staramy się właśnie odwzorować to naturalne środowisko. Także ja taką grubszą warstwę wapna, jakieś dwie garście sypię na dno, tak żeby później jak korzonki sobie do tego dojdą, to będą miały fajne pożywienie. No i wapno też odkwasza właśnie glebę, sprawia, że jest ona bardziej zasadowa. Co dalej? Jaka ziemia do tego winogrona? Najlepiej, żeby była oczywiście żyzna. I ja używam do tego kompostu, ale mieszam ten kompost, dodając do niego troszkę ciemnej ziemi i troszkę tej przepuszczalnej ziemi, która była tutaj oryginalnie w dołku, także to wszystko mieszam. Dodaję do tego jeszcze wapno, już tutaj nie tak dużo jak na dno, i dodaję też kilka garstek obornika. Mieszam to wszystko razem. Ja tutaj akurat używam obornika granulowanego, ale jeśli masz taki prawdziwy obornik, to rozłóż go niżej na tej warstwie z wapna, tak żeby korzenie tego nie dotykały. Dobra, jak mamy już tą ziemię przygotowaną, to możemy sprawdzić, czy nam się sadzonka mieści. Możemy ją przymierzyć tutaj i wkomponować jakoś ładnie. I teraz boki możemy już przysypać zwyklejszą ziemią. Nie musi być ona jakoś szczególnie żyzna. Może być ta ziemia, którą wydobyliście oryginalnie z dołka. I przysypujemy, wyrównujemy. I tak naprawdę to wszystko. Mamy roślinę posadzoną mocno, ją oczywiście trzeba przydusić. Na koniec jeszcze ważna rzecz, podlewanie. Niektórzy wlewają też wodę bezpośrednio do dołka jeszcze zanim nasypiemy do niego nowej ziemi. Także tak to wygląda. I, te, I teraz zamiast tej kory, która była tutaj wcześniej, wyrównałem sobie tą moją rabatkę kamieniem. No pewnie lepiej jakby tego kamienia też tutaj nie było, ale staram się odwzorować jak najlepsze warunki, czyli właśnie takie skaliste. No i chcę jednak, żeby to moje obrzeże było wypełnione, bo, bo tak tutaj mam resztę tego obrzeża, tej rabaty również e, skomponowaną, więc chcę, żeby to jakoś równo, ładnie wyglądało. I teraz jeszcze jedna rzecz, którą trzeba wręcz koniecznie zrobić na koniec. Przycięcie. Przycinamy, nawet jeśli masz dużą, rozkrzaczoną sadzonkę, warto przyciąć to od razu po posadzeniu, zostawiając jeden taki najbardziej wyrazisty pęd, najbardziej zdrowy, najgrubszy, najlepszy twoim zdaniem. Tutaj akurat ta sadzonka, którą ja mam, już tak została przycięta, więc tutaj nic więcej nie robię. Zostawiam to tak teraz, mam nadzieję, że wszystko będzie ok, że roślina się przyjmie. A właśnie dlaczego mówię o tym przyjęciu, bo sadziłem ją jeszcze przed przymrozkami tymi kwietniowymi, gdzieś na początku kwietnia, na przełomie marca i kwietnia, i właśnie wiosna i jesień to jest taki najlepszy czas na sadzenie winorośli. Także mam nadzieję, że to wideo Ci się przyda, że skorzystasz z tego, co tutaj pokazałem. Jeśli się podobało, zostaw łapkę w górę, napisz w komentarzu może jakie Ty odmiany, rodzaje winogrona uprawiasz w swoim ogrodzie. A ja zapraszam Cię na kolejne wideo. Jeśli chcesz, żeby YouTube powiadamiał Cię o tych następnych naszych filmach, zostaw subskrypcję, wtedy takie powiadomienia będziesz otrzymywać. Także jeszcze raz, do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!